Musimy być spieszy, bo dzieci moje mam o czternastej spotkanie. Dlatego chcę jak najszybciej pewne rzeczy pokończyć. Podaję tylko nasze ogłoszenia. Dziś mamy jeszcze spotkanie o osiemnastej. Panią Basię czynię odpowiedzialną, bo ja zapomniałem, że mam dzisiaj spotkanie. Pani Basiu, wiesz co, to pokrzywy, co powyrywać takie aniołku. Zacznij od ołtarza głównego, błagam cię, żeby ładnie naucz panienki, jak się wyrywa krakowiaczki, że się łamie delikatnie, żeby wszystkie to przekwitłą gałązkę urwać, bo wtedy kwiatek nie puszcza kwiatów, tylko utrzymuje suchą gałązkę, et cetera, et cetera. Będę wam, moje panie, bardzo wdzięczny, aby prawie górny zamek i, i tam, gdzie mamy kontemplację, to wyczyścić. Wielki Bóg zapłać ofiarodawcom figury świętej Magdaleny i jutro je uroczysto, uroczyście poświęcam. Bóg zapłać świętemu Szymonowi, pani Małgosi za ofiary na telewizję, na potrzeby pustelni. Co jakiś za coś kapie, więc wam wielkie za to dzięki. Po osiemnastej mamy dzisiaj normalne nabożeństwo, zdążę. Do dziewiętnastej pomodlimy się. Teraz procesja. I po, po, po południu odmówię litanię. Dziś tylko ubieram się i idziemy procesją z Panem Jezusem na procesję. Modli, jutro mamy o ósma trzydzieści, o siódma trzydzieści, tak samo wszystkie modlitwy. Pościmy dzisiaj o chlebie i wodzie. Jutro dopiero obiad o po mszy świętej. W niedzielę mamy normalny posiłek. Cieszymy się niedzielą i razem, razem z sobą. Chcę się z wami gdzieś w niedzielę przejść na spacer. Z całym turnusem po obiedzie idziemy razem na spacer gdzieś. To może grzyba znajdziemy, pospacerujemy razem. Siedźmy z wami przy herbacie na cieście. W niedzielę program taki sam jak, taki sam jak w tygodniu. Osiem nabożeństwo, procesja. Jutro pójdziemy do sąsiada, poświęcimy kolejną figurkę w naszym rejonie. Więc tam zaśpiewamy Matce Bożej Ciszy i Słanie, bo tu nasi ukochani sąsiedzi też budują figury dla ochrony, więc pustelnia buduje już tak zwane bastiony. Nie tylko w granicach pustelni, ale mamy już bastiony przed pustelnią. Musimy panią Julu się przekonać, żeby wybudowała figurę u siebie dużo na działce i wtedy będziemy jeszcze mieli dalej ochronę. Chcę poinformować, jak wygląda obsługa waszych modlitw, czyli intencji gregorianek.
Za duszę świętej pamięci, czytam miesiąc przed i miesiąc po, Jana Kudyby, Gregorianka będzie odprawiana od piętnastego sierpnia. Za duszę świętej pamięci Jana Dawidziaka, nie wiem, o błogosławieństwo życie wieczne dla, dla, dla żyjącego Jana Dawidziaka była odprawiana od szesnastego, czyli ksiądz już nasz kochany skończył, ale przypominam. Następnie w sierpniu, przez cały sierpień, za duszę świętej pamięci Aleksandry jest odprawiana, moi drodzy, msza święta. W lipcu jest odprawiana msza święta za Tadeusza Murzydło teraz. W lipcu odprawiana msza święta za Józefę Konarską. Za Bogumiłę Grzecznowską msza święta odprawiana jest teraz, od szesnastego lipca, czyli w tych dniach. We wrześniu będzie odprawiana msza święta za duszę świętej pamięci Leona Kubicy i Gregorianka za Irenę Fonfarę będzie odprawiana od pierwszego sierpnia. W kolejce czekają świętej pamięci Władysław Bednarz, Jan Zoń i zmarłe rodziny Ziajków i Łatosiów. Przypominam, Gregorianki są częścią składową naszego banku zapomogowego dla kapłanów. Za ofiary wam dzięki. Dzięki temu przynajmniej dziesięciu kapłanów naszych jest przez was wspieranych. Z tego się niesłychanie cieszę i Bóg zapłać. Obudź mi ukochaną Asię, żeby mi nie usnęła, a słyszała. Msza święta nie jest legowisko dziewczyny, bo ładnie siedzimy, tu nie ma zwolnienia. Lekka, lekka dyscyplina, poróżnienie się nam składam. Nie widzę pani, pani, pani Justynki, pani Julo, gdzie pani wysłała?
Wyjechała wczoraj.
A wyjechała wczoraj, jak wyjechała. Dobrze. Mamusia, co się stało?
Nic nie stało, normalność.
Jezus czy przyjdzie?
Łazienka.
Łazienka. To wszystko. Resztę dzieci wszystko wiem, bo czasami się wami martwię, lepiej mi powiedzieć, co się dzieje, bo wtedy nie muszę sprawdzić, gdzie co się dzieje. Bóg zapłać nasze przygotowanie do Sanctissimum. Ruszamy, wystania, ruszamy na procesję.